Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem z moją kochaną mamusią.
Jak zawsze. Zawsze się wepcham gdzieś tutaj <laughs> do kamery.
I dzisiaj, o Jezus, to słoneczko. Nie, o tak jeszcze gorzej.
Pięknie jest.
<laughs> No.
Jesień i słońce. Cudowny dzień wolny, yeah. Co będziemy robić?
Dzisiaj dla was nagrywamy przygotowania do przeprowadzki.
Yeah!
Kochani, ja się już tak bardzo cieszę na przeprowadzkę, dlatego że mój pokój to teraz jest taki przejściowy. Z jednej strony są drzwi do pokoju mojego brata, a z drugiej strony są drzwi do pokoju mojej mamy. I to jest takie <laughs> do jej sypialni.
Do mojej sypialni, no. Pokoik jest w ogóle bardzo malutki też, nie? Jedzie znowu mnóstwo tirów i nie można nic nagrać, bo jest głośno.
I znowu jedzie 1000 tir.
Ta ulica jest mega głośna, ale tam też będzie miało ulicę. Ale tam będzie już całkiem inaczej, fajniej, przyjemnie miło. No, mieszkanko mamy teraz takie ogromne w ogóle, 5 pokoi, ponad 100 metrów, a nas jest dwie. Adam się wyprowadził, więc tak naprawdę nie potrzebujemy tak dużo pokoi, prawda?
No, jest takie...
Więc teraz czekałyśmy na tą chwilę tak długo, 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 naprawdę długo, bo marzyłyśmy o tym, żeby się wyprowadzić już dawno temu, więc no, to jest tak jakby spełnienie nasz duży pokój.
Ale Edistein. Właśnie koło nas przyjechał mój nauczyciel.
Ja w ogóle go nie zauważyłam, nawet nic nie powiedziałam, bo się skupiłam na tym. Ale jestem nieuprzejmą mamą, co?
<laughs> Nie.
Nieważne. Na pewno zobaczy mnie w szkole.
Gdzie skończyłyśmy?
No, w każdym bądź razie co? A no, że się mega cieszymy i będzie już miała teraz duży pokój, o.
Ma po prostu taki przejściowy pokój. O właśnie.
Będzie super. No i wannę!
To będzie... Wanna to jest najważniejsze. Mama się tylko przeprowadziła, dlatego że chciała mieć wannę.
Wanna była lepsza. Marzę o wannie od 10 lat.
No dobra, w sumie ja też.
Mieszkamy tutaj od 10 lat i nie mieliśmy wanny, tylko zawsze prysznic, malutka łazieneczka. Pokoje okej, spoko, duże, ale miejsce takie, no, a teraz będzie całkiem inaczej, fajnie.
Na pewno będzie dużo więcej filmików.
Będzie nowy etap w życiu, nowe życie. Życie z bandziorskim psem.
Wiecie, ile ona rozrabia, to jest straszne.
Słyszeliście o tym? Bo nagrywałaś ostatnio, jak ona bandzioruje.
Ja nie wiem, czy mam filmik, jak ona rozwaliła nam kanapę, ale na szczęście to nie było...
Nie wiem, czy szczęście, czy nieszczęście.
No nie szczęście, no ale...
Rozwaliła nam kanapę, no całą podarła w ogóle z gąbki, nie? Przychodzimy, ja po pracy, ona po szkole i mi to oczy po prostu na wierzch wyszły, nie? Ja już nie wiedziałam, w ogóle nagrałam sobie TikToka i się uspokoiłam, w sensie nie. No dobra, no nie ma tego złego, co... Na całe szczęście my już mamy nową kanapę, którą kupiliśmy do nowego mieszkania, więc to był tylko jej plus, bo inaczej to bym ją tak skrzyczała. I tak ją skrzyczałam.
No.
Że i siedziała w końcu, ale no niestety, ale no tak się nie robi, no. To jest taki bandzior, jakich mało, naprawdę, wierzcie mi, nie? Jak chcecie zobaczyć, to napiszcie, to my wam parę filmików tu prześlemy, to nie uwierzycie. Francuskie bulldogi to bandziory.
To jest na serio straszne.
Słodkie, cudowne, kochane, ale bandziory.
No jak ona się misia ze mną rano, to przesłodkie.
O, teraz jesteśmy w tunelu pod...
O, mam nadzieję, że nas słychać.
Nie, słychać nas, bo na górze pociągi jeżdżą.
No.
Więc ten dzień poświęcamy na tym, żeby troszeczkę posprzątać.
Tak, głośno. Żeby wszystko posprzątać. Dzisiaj zabieramy się tak za mycie okien, sprzątanie w naszym nowym mieszkanku, więc idziemy po środki czystości, bo już w domu są braki, nie?
Okno umyć.
Bo nie dość, że to musimy, wiadomo, wysprzątać, to jeszcze tamto, więc dzisiaj mamy takie zajęcie. Wow! Dzień pucowania!
Ja to ogólnie nie lubię sprzątać, ale w nowym mieszkaniu to nawet tak fajnie sobie posprzątać, wiecie.
Super, odpowiadasz za łazienkę jeszcze.
Nie o to mi nie chodziło, chodziło mi o mój pokój.
Kuchnię też ci dorzucę. Powiedziałeś, że lubisz w nowym mieszkaniu.
Hej, nie, chodziło mi o mój pokój.
No.
Właśnie jesteśmy w DM-ie. Ja nie jestem pewna, czy DM jest też w Polsce, ale tutaj są takie rzeczy jak kosmetyki, jedzenie <laughs> i dużo innych fajnych rzeczy. Ja i moja mama normalnie kochamy ten sklep i tutaj niestety jest tak, że wchodzimy po jedną rzecz i wychodzimy normalnie z całymi torbami. Gorzej niż jakbyśmy chodziły normalnie na zakupy do H&M-u i takich różnych sklepów. Moja mama właśnie szuka środków czystości, a ja sobie tak chodzę po sklepie. Już jest kalendarzy adwentowych. Ja dopiero sobie w następnym miesiącu kupię, dlatego że na razie dla mnie jest jeszcze za wcześnie.
No.
Jeszcze 2 miesiące na to są.
Teraz zajmiemy się tą przeprowadzką, ale patrz, jaki ten jest fajny.
Ale słodziutki.
Ręce it up. O, ale nie pokazuję.
O, nie, na tym akurat nie piszę, bo popatrzcie, na tych innych tutaj na górze piszę, co jest w środku.
Nie pokazuję ja. A to S, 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 S.
Essie, no, to są te z tymi...
A to są same lakiery, nie?
Tak, to są same lakiery.
Ale fajne.
Bardzo słodziutki. O, ten mi się, mama, ja bym chciała ten tutaj.
Ten jest fajny.
Mama, ja bym chciała ten. Z tym.
Który?
Ten, popatrz. Ten mi się podoba.
No, żartujesz. Zobacz, jaki ten jest.
A ten to jest świetny. O, tutaj też piszę.
O, ma bardzo fajne te.
No, jest bardzo fajny. W tamtym roku.
Ale to już kupimy sobie już przed ten, nie?
No, w następnym miesiącu, nie?
Bo to przecież od 1 grudnia to jeszcze mamy chwilę czasu. Teraz nie chce mi się tego ciągnąć.
Frische Freunde, ale fajne. Fajne mają te advent kalendarze.
Co? Tak, polecam wszystkim zdrowe odżywianie. Mówi do Was trener odżywiania.
Właśnie, moja mamusia to teraz trener odżywiania.
Teraz, tak, to jest bardzo fajne, prestiżowe w tym momencie.
Ja w sumie to już wam mówiłam, nie? Ale...
Wszyscy powinniśmy się zdrowo odżywiać, a nie opychać się fast foodami.
Mama, <laughs> teraz skoro będziemy miały wannę, to takie sobie będziemy kupywać.
Można jeść zdrowe fast foody. Tak. To na pewno sobie weźmiemy.
Ale fajne!
Może już weźmiemy. Co będziemy czekać do...
Tak wiesz, mama, weź, kupimy sobie każdy i tak sobie je położymy tam koło wanny.
Ojej, słodziutko. Co? O, pokaż swoje miejsce.
To jest normalnie moje miejsce bubble tea, a ja to ani ja...
Bubble tea.
Ja tu jestem prawie codziennie.
Bubble waffle.
Tu jestem prawie codziennie. Uuu, święta. Dla mnie to jeszcze jesień się nie zaczęła, a tutaj święta.
Święta. Zaczęła się już jesień, ale jest początek. A patrz, tu kojce są.
Ale fajne.
Musimy kupić też nowe rzeczy.
Daisy by się na pewno spodobała, ona kocha wszystko.
To się tu nie zmieści.
W sumie za gruba.
Już jest za duże. Ale musimy jej kupić właśnie nowe rzeczy też, nie?
No jakiś nowy kojec, żeby tam miała fajny taki,
Nowy jakiś kojec. Ojej, oklejki.
ale fajne.
Mama chyba nam się zgubiła. O, dziwne, nie ma. I tutaj są kubki, ona przecież ma manię na te kubki. Gdzie ona jest?
Co my musimy jeszcze takie rzeczy sobie kupić?
A, tutaj jest!
Zobacz.
O, świetny. Napisać mama and daughter, to by pasowało do mnie i do mamy, bo my tylko tak we dwie.
Ojej, jaka ty jesteś słodziutka! No, ja bym taki chciała. Mom and daughter.
No, ale by był fajny.
Mommy and tochta.
Mamy świąteczne rzeczy.
Uwielbiam. Ale ja uwielbiam te domki, wiesz, jak one teraz fajnie wyglądają na przykład na parapecie albo <gasps> na komineczku. Nie mamy komineczku, może sobie kupimy elektryczny taki? Ale zobacz, wiesz, jak one by tak fajnie wyglądały.
Nie chcę...
To jeju, ja uwielbiam, bo je wezmę. Dwa tylko. Przydadzą nam się.
No, na pewno. Teraz chodzimy do... Widziała Daisy, nie? Ale trzeba by było jej kupić XL-kę normalnie, ona jest taka wielka.
Co ty, Elkę?
Nie no, ale taką L-kę, bo... Ale przesłodkie, albo popatrz, w tym ją widzę, w tym ja ją widzę.
Może je weźmiemy. <gasps> O ja! Ona czarna i to jeszcze taki, ja, ale byłoby słodzio.
Ogólnie to wszystkie ubranka są, no możemy coś jej tam, może coś...
Może weźmiemy coś takiego? <laughs> Przebierzemy ją potem. Ej, to ja bym wzięła, to jest takie słodziutkie.
O, to jest taki, wiesz, oj, sorry, to jest takie elegancki.
O! Tylko to nie na nią, nie na tego.
A, z kaczkami.
O Jezu, kaczuszki. Jezu, jakie fajne rzeczy.
Ale coś jej powinniśmy wziąć, dlatego że wszystkie jej rzeczy...
Lepsze jak na zabawki. Maja, to zabawy.
Mama, ona by tu, gdyby tu
Zabawki weź.
była... Ja jestem za tym.
To weź jej coś. O, ja mam coś dla niej.
Ja coś też mam dla niej.
To jest taka dzidzia, ej, patrz.
<laughs> To prawda. To jest perfekcyjnie. Ale mi się to podoba. To awokadko. Świetne awokadko, popatrz. A w ogóle jakie to są fajne rzeczy. Oh my god. A tu Blanka.
To jest bez ceny.
Bez ceny, za darmo.
Chyba tak.
Nie uważacie, że Daisy jest podobna troszeczkę do tego? Popatrzcie. Świnka? A to jest Daisy. Normalnie jakby to były siostry.
Jesteś okropna. Świnka jest różowa.
A to ja <laughs> pomalujemy ją na różowo.
No jest podobna trochę.
Daisy. Przybierzemy ją w tego unicorna.
Dawaj, bierzemy tą świnkę dla niej.
Dobra, jestem za. Dobra, nie mogę się oprzeć, muszę jej wziąć ten kubraczek. Założę go w domu Daisy, to zobaczycie, jak ona słodziutko w nim wygląda. <gasps> Ale nawet czapeczka, ale słodziulek.
Będzie się do siebie pasowało w tych kolorach.
Kapturlek, ale słodziulek.
Ej, ale zobacz, tu są różne.
Świąteczne.
Nie żartuję, dla ciebie nie.
<laughs> I tutaj też świąteczne ozdoby.
Ej, no bo to są...
<laughs>
Straszne. To jest straszne.
Boję się. O Jezus, jak to się ładnie.
Ale to niedługo Halloween, dlatego już tu jest tyle tych rzeczy.
Mama, to będzie w moich snach. O Jezus, popatrz na to.
Nie, może lepiej nie pokazujemy, dzieci wystraszymy. <laughs>
Szłyśmy tylko po kłódkę i wyszły z innych rzeczy. Musiałyśmy torbę aż wziąć, bo do plecaka nam się na pewno nie zmieści.
To bardziej.
Jeszcze banany, żebym mogła jutro zrobić pancake'i bananowe.
Ja bym chciała też spróbować tych twoich pancake'ów. Ja zawsze jestem w pracy, jak ty takie fajne rzeczy robisz.
Dobra, może ci zostawię, jak nie zjem.
<laughs>
<laughs> Patrzcie, jakie fajne sushi and bowls.
Sushi and balls.
Ja to ogólnie nie lubię sushi, ale mogło być fajne, ale ja nie wiem, czy to nie jest zamknięte.
Idziemy. Otwarte jest, tylko nie wiem, czy już mają ten. Bo nie są powystawiane tutaj na tarasie.
Nie widzę tam nikogo. No. Zdecydowałyśmy się zamówić sobie...
Ja się zdecydowałam, to się nie zdecydowała.
No ja tak...
Zobaczymy, to będzie z kurczaczkiem tylko, więc fajny będzie.
No zamówiliśmy sobie sushi. Jestem ciekawa, jak będzie smakować, dlatego że ja tak naprawdę nie lubię sushi.
Po chińsku mówią. Mówią tylko po chińsku. Nawet nie rozumiem w ogóle. Po niemiecku chyba nawet słabo. Ale wygląda całkiem fajnie. W ogóle miejsce no.
Bardzo ładnie.
Fajniejsze takie.
Fajnie to wygląda, takie fajne lampy. Takie lampy nam są potrzebne do mojego pokoju, mamuś.
Ojej, takie akurat? To musimy sobie zakupić. Dobra.
Jesteśmy tutaj pierwszy raz i też jesteśmy jako jedyne, to dlatego, że jest chyba dopiero 12.
Bo to jest 12, taki nie wszyscy, wiesz, o tej godzinie jedzą obiad. Więc jeszcze było, wydawało się zamknięte, ale nie, pan nam już zapalił światełko.
No. Światełko i chcę...
O, twoje ulubione, tam są twarze.
O, te bardzo fajne.
Fajne ozdoby są tutaj, bardzo fajnie, przyjemnie.
Podoba mi się tutaj, pamiętam takie...
Mam nadzieję, że jeszcze będzie smacznie, nie?
No. Pamiętam, że tutaj kiedyś były te babe wafle, to też były pyszne. Byliśmy tutaj pierwszy raz z babcią.
Tak, pamiętam, z babcią byliśmy tu, no.
Nie wiem, ale chyba też jest taki fajny. Musicie zobaczyć.
Mam
Au, ale...
Wygląda słodko, no, ale słuchaj, a pokaż, ale pięknie podane, o wasabi jest.
Wygląda... Nie lubię.
Zaraz, dobra, próbuj, zobaczymy.
No dobra, spróbuję. Nie śmiał się.
Mogę ci tutaj nalać, to sobie troszeczkę będziesz łączyć.
<laughs> Tak, nalej.
Próbuj i zobaczymy, jak to smakuje.
Słuchajcie, bo ja nie umiem tym jeść.
No to się naucz.
Znaczy, jak to tak...
Może lepiej złap w ręce. No, musisz teraz już. Cię widzimy.
O nie.
No tak, trzeba się teraz nauczyć. I oto twoja chwila prawdy. Nie, tak, patrz, to jest patent. Jak nie umiesz, to wbijasz po prostu. Próbuj. Chusteczki masz. O, jest jeden mały problem, jest sezam, teraz zobaczyłam. Nie denerwuj się, zostaw to, zaraz kupimy szybko plusz. <laughs> Teraz zobaczyłam, że jest trochę sezamu. Maja nie może po prostu sezamu, bo ma na nią alergię, więc zaraz sypię ją buzię, ale kupimy zaraz szybciutko.
Byłam.
Kupimy zaraz szybciutko wapno, to nie. Ale wygląda obłędnie. Pięknie.
Ja to ogólnie nie przepadam za sushi, ale to normalnie jest pierwsza klasa.
Pyszne? Pyszne? Dobra?
Normalnie w internecie im dam więcej niż 5 gwiazdek.
Hmm? O, super.
Ale dobre, proszę.
Wygląda fajnie, naprawdę. Tak, możesz sobie pościągać właśnie sezam.
Chcesz spróbować?
Chcę.
Przepyszne.
<laughs>
Ani wszystko jest przepyszne. Sushi normalnie 10 na 10, normalnie nie ma nic lepszego.
Pyszne, no.
Spring rollsy ja niezbyt lubię, a mama? Smakują ci?
Wydaje mi się, że smaczne. Takie, wiesz, bez porównania, jak jemy w szkole na przykład, nie?
To jest takie bardziej egzotyczne.
W kantynie, to nie. To jest o smaku bardziej takie mango i kapustka, nie wiem, pomieszane, no. Takie dobrze, dobrze to ujęłaś.
A to jest takie...
Wasabi ostre na maksa. A to? Nie wiem, to jest słodkawe.
Patrzcie, tutaj na dziecię wróciłyśmy do domu.
To chyba jest trochę za małe.
Popatrzcie mi ten bałagan, ale jesteśmy w fazie przeprowadzki.
Trochę za mały ten kubraczek.
Chcesz świnkę, Daisy? Chcesz świnkę? Tak?
Trzeba tę cenę odkleić.
Kochani, przed chwilą leżała ta świnka na podłodze i zgadnijcie, kto ją wziął. Właśnie Daisy ją wzięła. Poczekajcie teraz, <gasps> bo jak się patrzy.
Cześć, świnko!
<laughs>
Taka jak ty, no też taka dzikuska ma. Co to jest? Dobra, bierzemy się małe zapakowanie.
Okej.
O, patrz, patrz, ucieka, bo boi się.
Kolejny dzień w nowym domu. Ja Was bardzo przepraszam, że wczoraj nic nie dograłam, ale wczoraj u nas był taki chaos. Mój wujek przyjechał do nas i pomalował nam ściany, powiesił mi lampę i wstawił nową podłogę. A, popatrzcie, jeszcze się tak naprawdę nie wprowadziłyśmy, dlatego że wprowadzamy się dopiero za parę dni, ale ja muszę Wam pokazać, jak w tym pokoju już fajnie wygląda. Stoją tu tak naprawdę tylko dwie rzeczy, ale to nic, i tak Wam pokażę. Popatrzcie, o tutaj stoi moje świetne łóżko. Tutaj będę mogła sobie położyć jakieś fajne ozdoby i może jakieś lampeczki. A tutaj mam już taką małą, nie wiem, czy to jest komoda, ale nawet, popatrzcie, wczoraj. I właśnie tak wygląda mój nowy pokój. Założę się, że jeszcze bardzo dużo się zmieni. O, moja Daisy tutaj sobie szczeka. Szczekasz mi? Szczekasz? Więc tak jak już wspominałam, na pewno się tutaj coś zmieni, ale ja Wam bardzo dziękuję za to, że zostaliście do samego końca filmiku. Cieszyłabym się bardzo, gdybyście zostawili łapkę w górę i gdybyście zasubskrybowali mój kanał, żebyście nie przegapili żadnego innego filmiku. I założę się, mam nadzieję, <laughs> że jeszcze nagram jakiś film, jak będzie gotowe, albo w czasie przeprowadzki, dlatego że już nie tak długo, już niedługo się w sumie przeprowadzamy. A jestem taka podekscytowana. Pa, pa, wysyłam Wam buziaczki. Mua!